Zostałaś też ambasadorką akcji Stadiony Przyjazne Biegaczom. To jest akcja organizowana przez Fundację Zdrowy Ruch, finansowana przez Ministerstwo Sportu i Turystyki, która jest też partnerem naszego odcinka, za co ja serdecznie również dziękuję. No i tam jest taka funkcjonalność w ogóle bardzo fajna, że możemy oceniać stadiony. To jest genialny pomysł na tej stronie internetowej, bo autentycznie i to w ogóle nie jest, wiecie, na potrzeby jakieś reklamowe. Ja na przykład jeżdżąc w różne delegacje zawodowo bardzo często spotykam się z tym, że w Google mam wielki problem, żeby znaleźć sobie w okolicy jakiś fajny stadion. Są jakieś stare zdjęcia żużlowe. Nie wiem, czy ta bieżnia ma w ogóle 400 metrów, czy mniej, czy więcej, czy jest sens tam jechać. To jest taka fajna opcja, że można sobie poczytać, można sobie ocenić i w ogóle budować jakby cały czas tą bazę stadionów. I tak przekornie cię zapytam jako ambasadora, czy ty z czystym sumieniem wystawiłabyś jakiemukolwiek stadionowi teraz 5 na 5 gwiazdek po karierze sportowej? Mam na myśli bardziej to, czy ty po prostu na ten moment, w którym teraz jesteś, czy stadion lekkoatletyczny to jest coś, co kojarzy ci się, wiesz, pozytywnie, czy musisz sobie zrobić przerwę po karierze w ogóle od tego typu miejsc, bo póki co, no to jednak nie jest coś, z czego by się <laughs> czerpała przyjemność, będąc na stadionie lekkoatletycznym.
Nie, absolutnie nie ma negatywnych <laughs> konotacji, tak jak to na początku też wspominałam. W sensie wydaje mi się, że ja teraz mam bardzo dużo sentymentu do tego i trochę z dystansu i no, bardzo dużo dobrych rzeczy mi to przyniosło. Więc z chęcią ja nawet teraz będę wracała też, no bo ja chcę być w formie, chcę się utrzymywać. No może nie będę biegała, ale będę robiła inne rzeczy na razie, bo muszę odpocząć. Ale ja sobie przejrzałam tę mapę i myślę, że to jest rewelacyjne narzędzie nie tylko dla amatorów, ale też i dla nas zawodowców, bo no my też jednak prowadzimy jakieś normalne życie i czasami chcemy pojechać odwiedzić rodzinę. I ja pamiętam, że ja też niejednokrotnie się zastanawiałam, gdzie ja mogę zrobić trening, czy ja mogę tam jechać, czy tam będzie stadion, czy ja tam będę mogła to zrealizować. Więc teraz jak sobie przejrzałam to, to nawet byłam w szoku, że są jakieś stadiony, bo nie miałam pojęcia nawet w okolicy. Fajne jest też to, że tam możesz znaleźć informacje na temat tego, czy jest toaleta, jaka jest płatność i tak dalej, i tak dalej, czy jest parking. Więc dla mnie to jest rewelacyjne narzędzie. Szkoda, że dopiero teraz, że nie mogłam przez te 20 lat, ale też mi się to być może przyda, bo oprócz kampów też będę chciała służyć swoją wiedzą i też usprawniać technikę biegu chętnych ludzi, którzy do mnie przyjdą, żeby współpracować, więc też będę potrzebowała korzystać z tej strony i z tych stadionów, z tej możliwości.
To który stadion najwyższą ocenę w Polsce w takim razie dostanie od Anny Kiełbasińskiej?
Słuchaj,
Ja stawiam na Zakopane albo Szklarską. Chyba nie z uwagi na jakąś tam super infrastrukturę konkretną, tylko po prostu zawsze mi się one mega dobrze kojarzą, bo wiem, że jak tam jestem, to jestem na jakimś wyjeździe, mam czas, przestrzeń na trening przed, po, robię go na luzie z fajnym widokiem i jest przyjemnie. A ty?
No to dla mnie oczywiście to jest, no i to nie dlatego, że jestem z tego klubu, ale naprawdę Stadion Leśny w Sopocie. To jest przepiękne miejsce. Teraz jak tam pojechałam i potrenowałam trochę, to no, miałam plus 10 do samopoczucia, żeby tam móc być i trenować i ten trening też wtedy automatycznie jest lepszy. Jeszcze myślę, że ciągle my musimy popracować nad tym, żeby właśnie te informacje na temat tego, jakie są możliwości trenowania tam, jaka jest infrastruktura, z czego można korzystać i kiedy i jak dokładnie, tego nam brakuje, ale właśnie dzięki temu, że ja zobaczyłam to też na tej stronie, to ja już dzisiaj zaraz biorę telefon <laughs> i będę chciała też o tym rozmawiać, żebyśmy my też na tej stronie widnieli ze wszystkimi niezbędnymi informacjami dla chętnych. A dwa, że uczestnicy mojego kampu też mi ostatnio, spotkałam się z nimi przy okazji Mistrzostw Świata, Mistrzostw Polski w Bydgoszczy i też mi mówili o tym, że oni jeżdżą i korzystają z różnych stadionów i że na niektórych w ogóle nie ma informacji, na przykład gdzie można zapłacić, ile zapłacić, kiedy można wejść, do kogo pójść. Więc ta inicjatywa jest rewelacyjna i w punkt.